Dobrze, ja czekam, że przyjdą na porcie. Dobrze, dobrze. Aj, żona, żona, otwórz to drzwi.
I normalnie to nie ma szkoła, nie ma jak. To musi znaleźć mistrz.
Od ponad 2 lat działamy. Znaczy Umutowi chodziło, że w Turcji nie ma szkoły, tak? Nie można się tej sztuki nauczyć nigdzie, trzeba znaleźć sobie mistrza, to też nie jest proste.
Mhm. Tak.
On znalazł swojego przypadkiem.
Mhm.
W porcie zaś łodzie, kołysał się na wodzie, mężczyźni rzucali. Był uczniem przez 8 lat najstarszego z kilku takich wielkich sław tego teatru, Taceddina Dikera, który był, niedawno zmarł, który był żywym zabytkiem, wpisanym osobiście na listę UNESCO jako część niematerialnego dziedzictwa ludzkości. Śpioch podszedł do Haciwata i Karagoza. Powiedział
Cześć, efendim, dzień dobry, cześć.
cześć, dzień dobry i usnął. Poślubił Polkę i zdecydowali się mieszkać nie w Turcji, tylko w Polsce. Z zawodu jest inżynierem.
Tak. Normalnie mam dyplom inżynier i jeżeli byłeś na Stambule, to musi być jeszcze pracowali jak w biurze, jak inżynier, tak.
Raz, dwa, trzy.
Śniło mu się. Śniło mu się. Jak myślicie, co mogło mu się śnić? Karagoz, turecki teatr cieni, jest oparty na dialogu, jest oparty na improwizacji. Gdyby Umut grał po turecku wyłącznie, tam byłoby około 70% improwizacji. I ten teatr żywi się reakcją publiczności. Stali w porcie i co krzyczeli?
Klient. Przewodzimy! Dzieci razem. Przewodzimy!
Zrobiliśmy w tej technice przy współpracy z Muzeum Literatury Adama Mickiewicza balladę Mickiewicza Renegat. I ta ballada jest częścią stałej wystawy w Muzeum Mickiewicza w Stambule.
Oj, amani, amani, rekin, amani, ay, ay, şat, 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 ay, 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 amani, rekin, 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 ay, oh no, tek, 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 rekin,
Działamy we trójkę, my tu jesteśmy we dwóch, ale nie ma Moniki. Monika jest z nami i Monika zajmuje się między innymi dramą, warsztatami dramowymi. I Monika będzie przepracowywać z dziećmi sytuacje, w jakich mogą się znaleźć emigranci.
o, mój kochany, amani.
Jeśli chodzi o przedstawienia dla dzieci, aby dzieci, znaczy przyciągnąć do tego, bo wiadomo, że dzieci tracą koncentrację szybciej niż dorośli, no to interakcja musi być, aby były ciągle pytania, odpowiedzi. Kuba niebogi miał krzywe nogi, a Kaśka była głucha. Kuba i Kaśka, Kaśka i Kuba.
Przedstawienia dla dorosłych, przedstawienia dla dzieci, ale prowadzimy też warsztaty dla dzieci. To też jest ciekawa rzecz, bo po każdym przedstawieniu zapraszamy dzieci za scenę i reakcja dzieci jest bardzo żywiołowa, bardzo żywa i to im się podoba. Jak mamy z nimi warsztaty, oni mogą się wtedy wyszaleć. Oni są zupełnie w środku, tak? Przygotowują sami przedstawienia od początku do końca, a potem na przykład przed rodzicami, przed swoimi przyjaciółmi, kolegami przedstawiają takie to, co zrobili podczas warsztatu, więc tam jest tej interakcji jeszcze więcej, tylko że główne skrzypce, główną rolę grają dzieci.
Dziękuję bardzo. O, ja pani scena, dziękuję bardzo.
Dzisiaj tak, zrobiliśmy jeden spektakl od Mińsku do na Mińsku? Jak to mówi? Mińsku. I dziękujemy na Miejski Dom Kultury Miński.
Pozdrawiamy MDKtv.
Tak, pozdrawiamy do MDKtv. Ale czasami mamy więcej szans niż komputer. Komputer normalnie tylko gra.
Chciałabym zaprosić Państwa na spektakle mojego kolegi z Zamku Królewskiego, z Teatru Atlantis. Oni teraz przejmują scenę i mam nadzieję, że Państwu spektakle również będą się podobały. Publiczność w Mińsku jest cudowna, dyrekcja jest cudowna, organizacja wspaniała, także wszystkim bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.